Siemaneczko wszystkim. Kupiłem wannę za czterdzieści cztery złote z Temu i dzisiaj robię test. Ogólnie ta wanna kosztowała jakieś dwieście dziewięćdziesiąt złotych, ale że na Temu po zalogowaniu się sam są dostępne jakieś rabaty i przyznali mi chyba z osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent. Także z tych dwustu dziewięćdziesięciu spadła cena na czterdzieści cztery i tak sobie myślę, że nawet jeżeli byłoby to jakieś największe gówno, które wytrzyma na trzy razy, cztery, no to za czterdzieści cztery złote jestem w stanie zaryzykować, żeby w ogóle zobaczyć, czy morsowanie mi podejdzie. Akurat się zaczęły mrozy, więc w sam raz. Morsowanie brzmi jak szaleństwo, ale to totalny sztos dla twojego organizmu. Wchodzisz do lodowatej wody i dzieje się magia. Twoje ciało dostaje sygnał, hej, musimy się bronić. Naczynia krwionośne kurczą się, a potem rozszerzają, co poprawia krążenie i dostarcza więcej tlenu do komórek. W tym momencie twoje mitochondria, małe elektrownie w komórkach, zaczynają działać na najwyższych obrotach, produkując więcej energii. To właśnie stąd czujesz ten przypływ siły i mocy. Zimna woda wywołuje też wyrzut noradrenaliny, hormonu, który redukuje stany zapalne i działa jak naturalny środek przeciwbólowy. Regularne morsowanie zwiększa aktywność białek szoku cieplnego, które naprawiają uszkodzone komórki i wspierają regenerację. Zwiększa też produkcję białych krwinek, co wzmacnia odporność i pomaga walczyć z infekcjami. Można powiedzieć, zacznij już dziś i poczuj różnicę. Brzmi jak reklama, ale jakie są realne odczucia? Nie wiem, czy to mi się dobrze nagra, ale mniej więcej takie to jest duże, sięgające do połowy uda. No i trzeba będzie się troszkę wysilić, żeby nalać tu wody i, i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Najważniejsze będzie umiejscowienie tego w miejscu, które nie będzie groziło zawaleniem się. To mój balkon. I myślę, że najlepiej będzie to umiejscowić w rogu. Dzięki temu jest największa odporność. No to robimy to, nie? Jak będzie w wiadomości, że balkon się zawalił przez typa, który chciał morsować, <laughs> to będzie o mnie.
No dobra, no to czas na test. Chciałbym też powiedzieć, że to jest mój pierwszy raz z morsowaniem. Także trochę się bojam. W tym momencie doszedłem do wniosku, że nie ma sensu wrzucać pierwszej próby, gdzie nalana woda z kranu ma ponad dwanaście stopni, w której siedziałem pięć minut. Także przechodzimy do próby numer dwa. Dobra, będzie wejście numer dwa. Przez noc był mróz, także teraz woda ma jakieś cztery, może pięć stopni. Niestety nie mam termometra, żeby to zbadać. Po trzech dniach od tamtego wejścia mm, wanna nadal stoi, nie rozwaliła się, woda nie wyleciała, balkon się nie zawalił, także chyba moje obliczenie co do ilości wody na metr kwadratowy na moim balkonie wystarczyły i jest ok. Mm, także wchodzimy. A, jeszcze jedna rzecz, co do tego, ile wody nalałem, to było dwieście pięć litrów, czyli trzydzieści pięć albo trzydzieści sześć razy musiałem tutaj przyjść i wlać wiaderko, a wiaderko miałem sześciolitrowe, także to jest trzydzieści sześć razy sześć, trzy w pamięci, pięć pod nawiasem i tam wyłączamy dzielnie i tu mamy wynik. Ua. O kurde. Ua, motyla noga. Ucapiał. dziesięć minut stawiłem, ale zimno. O nie, nie posiedzę za długo. O kurwa, ale boli. Ale igły. Uff, ból taki, jakby ktoś wbijał milion igieł. O, na pewno to jest do poprawy. <laughs> Nie będzie recenzji wanny z wanny. Wanna jest dobra, czterdzieści dwa złote wyszło. E, także spełnia rolę. Tylko muszę popracować nad głową, e, żeby nie czuć tego przenikliwego wbijania noża e, lodowatego w każdy milimetr mojego ciała. O, fuck. Ale mam nadzieję, że się wkręcę <laughs> i będzie lepiej.
Test się na tym kończy. Wanna działa, spełnia swoją rolę, nie przepuszcza wody, wytrzymała trzy dni przynajmniej, dwa razy, we-, dwa wejścia. E, czyli można w zasadzie za czterdzieści dwa złote czterdzieści cztery wyrwać sobie jakiś produkt, który faktycznie działa. E, w Polsce te produkty widziałem na For Physio jest chyba za trzysta osiemdziesiąt złotych czy trzysta sześćdziesiąt, coś takiego, więc w granicach czterystu złotych taką wannę można sobie też, e, kupić. Pewnie są jakieś promki czy coś. For Physio chyba najtańszym jest sklepem z takimi sportowymi rzeczami. Także test uważam za udany, <laughs> bo wanna działa. Wytrzymała co najmniej dwa razy. Jedynie co do poprawy to ja, czyli Pizdeusz, który nie wytrzymał minuty. E, ale myślę, że się wkręcę, popracuję sobie nad głową, nad programowaniem, żeby tam wytrzymać, nad rutyną, żeby to kontynuować. I po prostu mam dużo pracy do zrobienia, e, żeby jednak zadziałać z tym tematem. Także tyle. Do następnego. <laughs> See you. Dobra, tanio skóry nie sprzedam. I zamaczamy ręce. O kurwa. Minuta. Tak się trenuje silną wolę. pięćdziesiąt sekund, pomyślmy o czymś innym. Ua, jakaś piosenka do głowy. Zaśpiewajmy coś. Myślmy o czymś przyjemnym. Jestem hmm, na wyspie, na jakiejś ciekawej wyspie, na Majorce. Ła, ruch. trzydzieści sekund. Woda powyżej sutków. Najdłuższa minuta w moim życiu. Ła. O kurczę, siedemnaście sekund. Ale boli. Wbijanie igieł. osiem. trzy, dwa, jeden, zero. Jest to do wypracowania. <laughs>